Cześć, witajcie, z Klamron, a w dzisiejszym odcinku no trochę porozmawiamy o klanie, no nie za dużo, bo chcę wam powiedzieć o jednej bardzo fajnej nowości w klanie, o której wymyśliłem. Zapraszam was oczywiście do klanu, bo jest dziewięćdziesiąt pięć, yy, nie wiem, <laughs> coś znowu spadamy, ale oczywiście jak wbijecie, to wzrośniemy. Jak widzicie opis, to też jest fajnie, bo w sumie zmieniłem końcówkę, yy, trochę kolorów dodałem. Nie ma już widzę, bo niestety nie zmieszczę ani jednej literki. W takim razie opowiem Opowiem wam o właśnie tej nowości, która chcę wprowadzić do klanu. Już niektóre osoby dostały tą nowość, nie podjęły się wyzwania. Czyli na przykład chodzi mi o to, że robię takie challenge, czyli po prostu wbijam i piszę im, że yy, na przykład dajmy to na ziomku, poziomku, bo właśnie z nim nagrywam, jestem w lobby. I tak. I od razu mówię mu, ziomek poziomek, masz dziewiętnaście i pół K do końca sezonu i dostajesz w, w, wtedy yy, seniora. I po prostu taka nowość dostaje więcej osób, dostaje seniora. Już zostały Malinka Wiśnia i Brak Legendy. Dostali już wyzwania, nie, nie podjął się Brak Legendy, jak widać. I Malinka Wiśnia też to odpuścił, bo pomyślał, że nie da rady. A mógłby dać radę, bo, bo powie, powiedzieliśmy mu, że damy radę. W takim razie w ogóle jest z nami, <laughs> z nami poziom, ziomek poziomek, może się w sumie przywitać, bo...
<clears throat> Dzień dobry.
No w sumie, i o, tylko o to chodziło. Ale w tym momencie nie tylko o to właśnie wchodziło. Chcę teraz rzucić wyzwanie na tym odcinku ziomku poziomku o seniora. W takim razie wbijesz właśnie jak mówiłem. Nie było tak, że powiedziałem tak o dziewiętnaście i pół K wbijasz do końca sezonu. Nie, ale...
Na luzie mogę wbić. Jak się... No dobra, mogę wbić na luzie.
Dobra. Jeżeli na luzie, to musisz to wbić do niedzieli do czternastej. Więc w takim razie czek- czekam, aż to zrobisz. Mogę ci pomagać oczywiście.
Nie, nie możesz.
<laughs> Dobra. No i tak. Od razu wam powiem, że tutaj klan się dosyć rozwinął, a nagle tutaj spadliśmy, więc zapraszam was bardzo serdecznie. I widzimy się.
Tak, spadliśmy. Jeszcze mu spadliśmy, bo ja spadłem pięćdziesiąt pucharków na Leonie.
No, widzicie, jaki on jest po prostu. Specjalnie mi spada. <laughs> Nie no. Tylko o tym chciałem powiedzieć, czyli po prostu rzucam komuś wyzwanie. Ziomek poziomek wbijasz dziewiętnaście i pół K do niedzieli godzina czternasta, dostaniesz seniora. I wtedy więcej osób ma seniora. W takim razie dziękuję za oglądanie miłego popołudnia bądź wieczoru. Oczywiście możecie się też pożegnać ziomek poziomek.
Eee, cześć.
No oczywiście nikt nie ma emocji, czyli tak. Dziękuję za oglądanie miłego popołudnia.
No dobra, to mogę mieć emocje, słuchaj, dobra, pożegnam się, fajnie, tylko mnie zaproś, bo wyszło.
Znowu.
To, co mam emocje, mam pokazać, mam pokazać ci emocje?
Pożegnam. Dobra. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie miłego popołudnia bądź wieczoru. Pokaż te swoje emocje.
Żegnam, do widzenia widzom! Pff.